Witam Was serdecznie w trzecim odcinku organizacji posiłków, czyli pogadamy sobie o tym, co zrobić, żeby nie stać ciągle przy garach, a mieć co jeść na obiad każdego dnia. I zaczynamy ten odcinek od burgerów ciecierzycowych z sosem pomidorowym. Przepis na burgery i na sos będziecie mieli podlinkowany poniżej. Tych burgerów wyszło mi bardzo dużo, więc też wyszedł z tego lunch. Wyszły dwie paczuszki dla moich koleżanek, weganek i jeszcze porcja na następny obiad. W międzyczasie drugiego dnia zjedliśmy makaron pełnoziarnisty z takim sosem z serka homogenizowanego i z owocami. Owoce po prostu takie z mrożonki gotuję troszeczkę z dodatkiem erytrolu, żeby zrobił się taki fajny, ciepły sos. Przez to, że on jest na ciepło, troszeczkę to danie jest też bardziej sycące, takie mamy przynajmniej wrażenie. W międzyczasie jak gotuje się i makaron, i sos, robię taki sosik właśnie z serka homogenizowanego z dodatkiem erytrolu. To wszystko mieszam i moim zdaniem pasuje to super. Można też dodać jakiejś wanilii, jeżeli się chce, bądź jakiegokolwiek innego smaku. Jak ktoś lubi cynamon, można też iść w tę stronę, ja niestety za bardzo nie lubię. I kiedy makaron i sos są już gotowe, po prostu nakładam porcję makaronu, na to nakładam takiego kleksa tego serka homogenizowanego i to wykańczam sosem z owoców. W dniu trzecim znowu mamy burgery ciecierzycowe z dodatkiem takiej sałatki z pomidorków i z borówkami. I z resztek robię kolejną porcję na lunch. Mam taką wielką bułę, taką a la pitę i smaruję ją takim serkiem, takim smarowidłem wegańskim z awokado. Do tego właśnie dodaję różnego rodzaju pokrojone warzywa, te burgery i na to położyłam jeszcze plastry szynki, jako że jest to lunch akurat dla Tomka i bez szynki się nie obejdzie. Dzień czwarty to taki prosty domowy gulasz z ziemniakami i z dodatkiem surówki z marchewki. Tutaj mamy jeszcze napar z mięty do popicia. Kolejny dzień to jest taka sałatka z pomidorów i ogórków kiszonych i fasolka po bretońsku. Przepis na fasolkę po bretońsku również będziecie mieli poniżej. Sałatki zostało trochę, więc wzięłam ją sobie jako dodatek do lunchu. Kolejny dzień to znowu gulasz, tym razem z kaszą gryczaną i sałatką z roszponką, pomidorami, papryką i innymi warzywami. I znowu została resztka na jedną porcję lunchową, którą po prostu zabieram do pracy z pokrojonym ogórkiem kiszonym tym razem. I ostatni dzień znowu fasolka po bretońsku, tym razem tak bardzo prosto. I to już wszystko, co miałam Wam do pokazania w tym tygodniu. Mam nadzieję, że tego typu zestawienia są dla Was dalej przydatne. Ostatnio o nie prosiliście, więc myślę, że tak. Jeśli filmik Wam się podobał, to oczywiście kciukujcie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!